Cześć, to Ewelina z Autenti. Dzisiaj przedstawię Ci proces podpisywania umowy z klientem za pomocą integracji Autenti z platformą Webcon BPS. Webcon BPS to narzędzie, które pozwala na automatyzację procesów i tworzenie aplikacji w technologii low-code. Z kolei platforma Autenti to ekosystem usług zaufania, które koncentrują się wokół podpisów elektronicznych. Użytkownicy platformy podpiszą z Autenti większość dokumentów funkcjonujących w obiegu gospodarczym przy użyciu bazowego e-podpisu Autenti, zaawansowanego e-podpisu Autenti czy kwalifikowanego podpisu. A teraz przejdźmy do ekranu komputera. Jesteśmy w repozytorium dokumentów na platformie Webcon BPS. Znajdziesz tutaj wszelkie dokumenty firmowe, takie jak zamówienia, faktury, sprawozdania finansowe, uchwały, protokoły, umowy z pracownikami czy kontrahentami. Elektroniczne repozytorium, które udostępniamy, jest połączone z obiegiem tych dokumentów, co umożliwia dostęp do plików z różnych lokalizacji w Webcon. A teraz dodajmy nowy dokument. W tej prezentacji posłużymy się przykładową umową o świadczenie usług. Wypełniamy poszczególne pola i określamy rodzaj umowy, a także jego kategorię. Wybieramy kontrahenta, z którym będziemy podpisywać umowę. Ustalamy datę obowiązywania umowy i dodajemy użytkowników, którzy będą mieli uprawnienia do edycji dokumentu. Następnie dodajemy umowę w formacie PDF lub DOCX. Przygotowaliśmy właśnie dokument w ramach workflow. Teraz pozostaje nam już tylko wysyłka. Aby podpisać dokument z kontrahentem, wypełniamy formularz, określając nazwę dokumentu, wiadomość do odbiorcy i dodając listę odbiorców. Na tym etapie możemy zadecydować o wymaganym rodzaju podpisu. Może to być dowolny rodzaj e-podpisu dostępny na platformie Autenti. Możliwe jest także wykorzystanie trzech dodatkowych ról odbiorców: parafujący, opiniujący lub do wglądu. Po wypełnieniu formularza dokument jest wysyłany do Autenti. Sprawdzamy, czy załącznik jest właściwy i wysyłamy dokument do podpisu. Platforma Webcon komunikuje się z Autenti, przekazując dokument do podpisania do kontrahenta. Po zalogowaniu się na skrzynkę Jana Kowalskiego widzimy, że dokument czeka już na podpisanie. Jan nie musi posiadać konta na platformie Autenti do złożenia podpisu. Dokument podpiszemy posiadanym przez naszego kontrahenta chmurowym podpisem kwalifikowanym. Możliwe jest także wykorzystanie podpisu na karcie kryptograficznej, nawet poza platformą Autenti.
Wprowadzamy login podpisu kwalifikowanego, kod SMS i PIN. Po podpisaniu dokumentu przez jedną stronę pozostali odbiorcy otrzymują powiadomienia mailowe. Po przejściu procesu przez obie strony dokument jest kompletowany, a następnie wysyłany do wszystkich osób zaangażowanych na ich skrzynkę mailową. System Webcon automatycznie pobiera podpisany plik, który możemy podejrzeć, widząc nałożone pieczęcie elektroniczne. Podpisany dokument trafi już także do Webcona, gdzie nasz zespół z łatwością odnajdzie go w razie potrzeby. To już wszystko na dziś. Jeśli chcesz zaoszczędzić czas i pieniądze, nie czekaj. Skontaktuj się z zespołem Autenti.